Siemaneczko, tutaj Wenta. Zapraszam was do 47 odcinka z serii Dead by Daylight. Zagramy sobie dzisiaj z Szwagrusem oraz Żubrem. Tak więc zaczynajmy.
I pić alkohol. O, memento mori. Ja wiem, że ty wszystko wykorzystasz.
Placówka medyczna.
Ty wykorzystasz każdą okazję do tego, aby...
O, co to za fajna mapa.
Róbcie geje, nie patrzcie na nic.
O cholera.
On ma śmiertelny pościg.
O. No nie, i on musiał mnie pierwszego, nie.
Nie, on musiał mnie drugiego.
<laughs> Uciekaj, on ma śmiertelny pościg.
Robi ktoś na środku?
Nie. Kurde, dlaczego mnie goni? Dlaczego szwagra
Yeah.
Robimy tym środkiem?
zostawił?
Bo ja go ten oszukałem.
Nie.
Ze mnie to jest taki oszust matrymonialny.
Jest, dobrze. Zaprowadziłem go do siebie. Ej! On się wrócił do mnie.
Nie no, jak?
Ja go...
Teraz się nie goni.
No on był tu, ale nie wiem, czemu mnie nie zaczął gonić.
Zróbmy to na szybko, ten środeczek i uciekajmy.
Wy robicie trzech we środek?
Nie.
Nie, dwóch. To nie Yuri Kimura Afkiem jest.
A, no to dobrze.
O kurde.
Oho, do końca, do końca, do końca, do końca, do końca. No dobra, no tu nie idzie nawet.
Jak nie?
Aha. Czemu ma niewykrywalny? No kurwa.
On ma to, że na 70% geja jest niewykrywalny.
No, to ten.
No, dokładnie.
Nie, no zostaw mnie, zadymiarzu.
Wykręcie ty jeden.
Kurde, zablokował. Nie trafił mnie!
Zadymka. Siu, siu, siu.
To jaki wykręt.
Kurde, argument. O kurwa.
Nie. Geja. Idiotko.
O, róbcie geje! Nie!
Tepnął się! Ale jestem dobry w tą grę.
Bardzo. Myk, 3000.
No nie blokuj mnie!
Kurwa!
Idziemy dalej.
Znalazł mnie! Znalazł mnie! Dobra, zostawił mnie. Poczuł wyższość. Kurwa, ale mu chujowo idzie. O! O cholera.
Ja widzę tylko jakby Wentą, czemu ty mnie nie podnosisz?
Bo jest tu blisko.
On dobra, on to mnie podniósł. To on już mnie podniósł, dzięki.
Ja wiem, że...
Ja już jestem podniesiony jak coś.
A ja jestem narażony.
Dobra.
No kurde! No ma barbę!
Ale się wytepał.
<laughs>
Zrobił ciebie żuber jak dziecko.
Dokładnie. No nie.
Dobra, to ty piesz i wysisz.
No i on się tu wytepa z powrotem.
On tylko czeka na powiadomienie, że my tu jesteśmy.
Yuri Komura mnie idzie ściągnąć.
Jui smartfon? On tu jest.
Obserwuj teren.
Stepał się.
Wysłuchuj się.
Jak już to on już jest tu.
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
Uciekaj. O kurde, wszedłem w niego. <laughs> Spierdziela idioto.
Dobra.
Kurde, czemu są... Gdzie to są geny?
Kopnął gena. Okej.
Daj punkty.
Szybko, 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 chodź, chodź, chodź. Zdążymy to zrobić. No i idzie tu już.
On mnie tu szuka na środku.
Dobra, zostawił mnie. Chyba, albo nie. Goni mnie.
Już nie, Yui Kimurę przejął.
Tu obok, gdzie robiliśmy, jest drugi, nie?
Tak.
Wow, stepał się.
To idę wtedy.
O nie, on za mną nyka.
Tam.
Zostaw mnie. Ty gnojku dęty. On pluje na mnie.
On tu ma przecież...
No ej, wytyfy.
On tu ma teleport.
No i co?
No nie!
No jaki ty jesteś durny, on do go goni! I za czym ci to było? A ty się nawet nie podnosisz, nie?
Ja.
Ale trzeba było przecież rozwiać.
Po co mu ten teleport?
No nie musiałeś, po co?
No żeby się nie tepnął.
No i tak go zbejtowałeś, żeby się tepnął.
No. <laughs> Nie, przyjaciele do końca, on mnie widzi.
Nie, bo ma addona i on widzi, jak ktoś rozjeba go. Aha.
Co za idiota.
Aha. Kurwa. Ja do szafy wchodzę.
No to dobrze.
No to niedobrze.
A jak to się stało, że teraz żuber jest obsesją?
Bo ma przyjacielu do końca.
Tak. A jak obsesja...
No ale ja byłem przed chwilą obsesją.
No tak, ale jak obsesja już wisi, to jest ktoś inny.
No.
Aha.
Aha!
Nie, on tu przyjdzie. Ten go tu zaprowadzi.
No, odpuścił mi.
No nie, goni mnie! Tunel! Spadaj tunelarzu.
Dobra, chyba ci odpuści teraz.
Weźcie go ode mnie.
A może nie?
Weźcie go ode mnie. Brrr.
Odmykać.
A którą odmykacie, lewo czy prawo?
Ja idę na dalszą.
Ja idę na lewo. O, to jest to dalsze.
Dobra. Dobra, dawać, szybko otwierajcie.
Ej, się zblokowałem klamkę.
Zostawiamy komórę.
No nie! Nie blokuj się o klamkę.
No to i tak się zaraz tepnie.
Mam barbę, pamiętajcie o tym.
No, myślę, że ma. Chyba że to było przyjaciel do końca, ale... Jest! Ucieczka, wolność! Pierdol tego Andoma.
<laughs>
Ale leczą mnie, leczą mnie.
On popełnia.
Haha, popełnił. On pewnie stoi nad nim.
No.
No, pewnie tak.
Dobra, czekamy na niego, nie?
On ma na łebie.
Bo co?
Jo. W ogóle jak ja cię wyleczyłem, Żuber, nie? To powinieneś mieć premię do prędkości.
No właśnie mam jakąś, ale to na zawsze?
Nie, jak jesteś w moim obrębie.
Aha, no jak ja cię uleczę, to masz premię do leczenia ludzi.
Ha.
16%.
A ja mam jeszcze ten. Ekstra to, no to jest skrzydła, nie? Ja teraz zapieprzam jak dziki Rex.
Aha.
<laughs>
Nadzieja.
Zio. Nowa nadzieja. Zio. Zio.
Idzie, idzie.
Bączki. Idzie, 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 idzie.
Idzie wykręt.
O, obsesja uciekła.
No to ładnie. Jak to wychodzi za ten mecz teraz?
Ile ja dostałem?
Bolesna ucieczka.
7, aha, nie.
130?
Ja dostałem...
130 tysięcy?
Ja stówę dostałem.
Chciałaś dać minę.
Nie. Podsłuch.
Podsłuch, o cholera.
<laughs> Ja chciałem dać podsłuch.
Przedszkole w Badham.
Nie. Haddonfield.
Jak Batman.
Przedszkole w Haddonfield.
Nie, nie, nie.
Ja bym chciał chodzić do takiego przedszkola w Haddonfield.
No nie!
Kurwa, pielęgniara.
Kto wie?
Pielęgniara.
Ona ma ten... No ona do mnie idzie!
Ona ma śmiertelny pościg.
No właśnie nie.
Nie, do szafki wchodzę. Dobra. Jednak goni tego.
Dorwał kamperzycę.
No i się kurde u mnie pod tym gonią. Weź, uciekaj stąd.
Pryskaj, pryskaj.
Jo! Jak ja gena robiłem i twoja... No miła! A to twoje, ja myślałem, że to od tego jak on uciekał.
Ale on tu już jest, on tu jest na dole. Czekaj, czekaj. Zakręca.
Spierdalaj. Nie, nie ma go.
Jo, jo, jest.
Jest, ona mnie trafić nie może.
O, on tu jest. Teraz tu biegnie. Tam biegnie, w tamtą stronę. O, w tamtą stronę pobiegł.
Goni za mną, prosto za mną.
Weź tu stań przy mnie. O, no teraz ja szybciej robię.
<laughs>
Ja będę twoim obrońcą. Ja to widzę tego Wentę.
Dobra. Uciekłem.
On tu idzie.
Tepa się. Jest tu, koło geja przystopała.
Jest, on tu jest! <laughs> Nie, no, Jezu, nie, wyszedł!
Zdech.
Wkurzył się na mnie, kurde.
<laughs> Ile punktów? Ile punktów? Ile punktów?
Mało. 36.
36.
<laughs> 74.
Ale tak. Ojo, bo ty...
Patrz, miał śmiertelny pościg. Pielęgniarkę, czuwak i rezonans bólu.
No ja wiedziałem, pielęgniarka.
Yeah. Co za gnojc.
Nie mógł mnie dorwać, to się wkurzył.
<laughs> Psycha siadła.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!